Ciąg dalszy dramatu mieszkanki bloku na warszawskich Bielanach. Jak już mówiliśmy w Superstacji kilka dni temu, kobieta od lat nie może spać z powodu uciążliwych hałasów i drgań ścian. Teraz dowiadujemy się, że z półek zaczęły spadać przedmioty.
Ale to się nie da opisać. W nocy to wszystko szklanki, szklanki, rach, rach, Boże, rach, rubudu, rubudu, w nocy spadło. Szklanki, szklanki, rach, rach, Boże, rach, rubudu, rubudu, w nocy spadło. Przecież to jest niemożliwe. Szklanki, szklanki, rach, rach, Boże, rach, rubudu, rubudu, Boże, w nocy spadło. Szklanki, szklanki, rach, rach, Boże, rach, rubudu, tłukło, tłukło. W pewnym momencie rach, rach, tłukło, tłukło, rubudu, rubudu, rach, rach, tłukło, tłukło, Boże, Boże, rach, rach, tłukło.